Zadanie siedemnaste, które sprawiło trochę trudności ósmoklasistom. Kamil otrzymał trzysta złotych na zakup koszulki i torby sportowej. Na koszulkę wydał jedną piątą tej kwoty, za torbę sportową zapłacił trzy piąte kwoty, która została mu po zakupie koszulki. Oblicz, ile złotych zostało Kamilowi po zakupach. Zadanie za trzy punkty, czyli najwyżej punktowane zadanie na egzaminie ósmoklasisty. Zobaczymy, czy byś sobie poradził. Czyli mamy Kamila, który wydał jedną piątą tej kwoty na koszulkę. Czyli możemy już to policzyć. Czyli mamy koszulka, to będzie trzysta złotych razy jedna piąta. Pamiętaj, żeby obliczyć część z jakiejś liczby, musimy to pomnożyć, ułamek razy tą liczbę. I to będzie, podzielmy przez pięć, mamy jeden i sześćdziesiąt, czyli mamy sześćdziesiąt złotych. Na koszulkę wydał sześćdziesiąt złotych. Za torbę sportową zapłacił trzy piąte kwoty, która została mu po zakupie koszulki. Czyli mamy torba i żeby policzyć, ile kosztowała, to musimy najpierw zobaczyć, ile mu zostało po zakupie koszulki. Czyli mamy trzysta złotych minus sześćdziesiąt złotych to będzie dwieście czterdzieści złotych i wydał trzy piąte tej kwoty. No i musimy pomnożyć to razy siebie. Możemy oczywiście skrócić, dwieście czterdzieści skrócić z piątką, to będzie czterdzieści osiem i mamy czterdzieści osiem razy trzy, co daje nam sto czterdzieści cztery złote. No i pytanie, ile złotych zostało Kamilowi po zakupach? No to od trzystu złotych musimy odjąć sześćdziesiąt złotych i musimy odjąć sto czterdzieści cztery złote, czyli w sumie musimy odjąć dwieście cztery złote, więc zostaje nam dziewięćdziesiąt sześć złotych. No i to będzie nasza odpowiedź. Pamiętaj, żeby dać odpowiedź słowną w tego typu zadaniu. Łatwe zadanie? Jak za trzy punkty to chyba nie było takie złe, prawda? A jeżeli podoba Ci się mój sposób nauczania, zapraszam Cię na moją stronę paulina od matematyki kropka com, gdzie znajdziesz dużo więcej wskazówek i dużo więcej materiałów do nauki. Są tam kursy do ósmej klasy, arkusze do egzaminu ósmoklasisty, kurs z pewniakami i cała masa wiedzy, która pomoże Ci od nawet zera nauczyć się i przygotować do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Zapraszam!